Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak niektóre przepowiednie wydają się odbijać echem w czasie, jakby przyszłość była już zapisana w gwiazdach? Wyobraź sobie świat, w którym wydarzenia, które wydają się odległe, wkrótce dojdą do skutku, przynosząc głębokie przemiany. Z każdym dniem znaki stają się coraz intensywniejsze, a to, co wydawało się zwykłymi plotkami, zaczyna nabierać realnych wymiarów. A co jeśli powiem ci, że stoimy u progu nowej ery, pełnej zmian i objawień? Rozejrzyj się wokół siebie. Wiadomości są między wierszami, w codziennych rozmowach, a nawet w wiadomościach, które czytamy. Co byś zrobił, gdybyś mógł przewidzieć te zmiany? Jak byś się przygotował? Kiedy mówimy o każdym z tych proroctw, zwracaj uwagę na szczegóły, ponieważ mogą one ujawnić ukryte prawdy, które ukształtują nasz zbiorowy los. Czas to cykl, który teraz, bardziej niż kiedykolwiek, wydaje się przyspieszać. Zostań ze mną i pozwól nam razem odkrywać te prawdy, które czekają na ujawnienie. Każde proroctwo, które omówimy, może być kluczem do zrozumienia tego, co ma nadejść. Poczuj energię, weź głęboki oddech i przygotuj się na otwierającą oczy podróż. Odkąd pamiętam, proroctwa religijne zawsze owiane były pewną tajemnicą. Fascynujące jest myślenie, że święte teksty, takie jak Biblia czy Koran, zawierają przepowiednie dotyczące przyszłych wydarzeń, które mogą mieć wpływ na ludzkość. Jednakże interpretacja tych proroctw różni się ogromnie w zależności od religii i sekty. Dla wielu są one postrzegane jako ostrzeżenia, podczas gdy inni postrzegają je jako obietnice odkupienia. Ta różnorodność poglądów tworzy bogaty bulion kulturowy, w którym każde przekonanie ma swoją przestrzeń i znaczenie. Intryguje mnie sposób, w jaki te proroctwa wpływają na zachowanie wspólnot wyznaniowych. Często nadzieja lub strach wywołany tymi przepowiedniami kształtuje sposób, w jaki ludzie odnoszą się do otaczającego ich świata. W niektórych przypadkach przywódcy religijni wykorzystują te proroctwa jako narzędzie do kierowania swoimi wyznawcami, tworząc narrację, która może być zarówno inspirująca, jak i opresyjna. To skłania mnie do refleksji nad rolą duchowego przywódcy i odpowiedzialnością, jaka wiąże się z interpretacją świętych tekstów. Innym aspektem, który należy wziąć pod uwagę, jest wpływ społeczny tych proroctw. Mogą jednoczyć społeczności wokół wspólnej sprawy, ale mogą też dzielić grupy.
Historia jest pełna momentów, gdy specyficzna interpretacja proroctwa doprowadziła do konfliktów, a nawet wojen religijnych. To prowadzi mnie do pytania, w jakim stopniu przekonania oparte na proroctwach mogą usprawiedliwiać skrajne działania? Granica między wiarą a fanatyzmem jest cienka i nie można jej ignorować. Fascynuje mnie również związek pomiędzy czasem a proroctwem. Często przepowiednie zawarte w starożytnych tekstach postrzega się w świetle współczesnych wydarzeń, co generuje cykl interpretacji, który wydaje się nigdy nie kończyć. Jeśli przyjrzymy się wydarzeniom historycznym, zobaczymy, że wiele z nich interpretowano jako spełnienie proroctw religijnych. Prowadzi nas to do zastanowienia się, czy proroctwa rzeczywiście mają wartość prognostyczną, czy też kształtują je ludzkie doświadczenia na przestrzeni czasu. Wreszcie, utrwalenie tych proroctw w naszej współczesnej kulturze jest czymś, czego nie można zignorować. Nadal odbijają się echem w naszych domach, w mediach społecznościowych, a nawet w codziennych rozmowach. Ta ciągłość utwierdza mnie w przekonaniu, że niezależnie od tego, jak je zinterpretujemy, proroctwa religijne i duchowe odgrywają znaczącą rolę w kształtowaniu naszej tożsamości i sposobu, w jaki widzimy przyszłość. Kiedy myślę o proroctwach naukowych i technologicznych, przychodzi mi na myśl przepowiednia, która kształtuje naszą przyszłość. Na przykład zmiana klimatu to gorący temat, którym pilnie zajmuje się wielu naukowców. Na podstawie badań i danych ostrzegają nas o tym, co może się stać, jeśli nie zmienimy naszego zachowania. To niepokojące, ale daje także okazję do refleksji nad naszą rolą na tej planecie. Co robimy, aby zmienić tę trajektorię? Z drugiej strony, postęp technologiczny niesie ze sobą mieszankę ekscytacji i niepokoju. Sztuczna inteligencja i biotechnologia zmieniają sposób, w jaki żyjemy i współdziałamy. Fascynuje mnie myślenie o konsekwencjach tych innowacji dla życia ludzkiego. Mogą przynieść niesamowite rozwiązania, ale rodzą też złożone pytania etyczne. Czy jesteśmy gotowi stawić czoła konsekwencjom tych technologii? A może po prostu płyniemy z prądem? Jedną rzeczą, której nie mogę nie zauważyć, jest to, jak nauka często wydaje się odbiegać od bardziej apokaliptycznych proroctw, które słyszymy.
Zamiast skupiać się wyłącznie na katastrofach, naukowcy oferują nam również optymistyczne poglądy na temat przyszłości. Mówią o możliwości stworzenia bardziej zrównoważonego świata, w którym technologia i przyroda współistnieją w harmonii. Zastanawiam się, czy naprawdę możemy przekształcić te proroctwa w rzeczywistość? Interakcja między nauką a społeczeństwem to kolejny poziom tej dyskusji. Proroctwa naukowe to nie tylko zimne przepowiednie. Mają one bezpośredni wpływ na politykę publiczną i życie codzienne. Kiedy badanie wykaże, że musimy zmniejszyć emisję gazów cieplarnianych, może to prowadzić do zmian na poziomie rządowym i indywidualnym. To mocne, ale przypomina również, że wszyscy mamy rolę do odegrania. Wreszcie kwestia czasu ma tu zasadnicze znaczenie. Prognozy naukowe nie są nieomylne, ale oferują nam okno na przyszłość. Rozważając dostępne informacje, jesteśmy zaproszeni do refleksji nad wyborami, których dokonujemy dzisiaj i jak będą one kształtować jutro. Daje mi to poczucie odpowiedzialności, jak gdyby każde nasze działanie przeplatało się z tym, co nadejdzie, tworząc złożony, wzajemnie powiązany gobelin. Kiedy patrzę na obecny scenariusz, nie mogę nie zauważyć, jak proroctwa społeczne i polityczne rozwijają się na naszych oczach. Przewidywania dotyczące zmian politycznych i społecznych są zawsze obecne w codziennych dyskusjach. Często mam wrażenie, że żyjemy w czasach, gdy napięcia społeczne są najwyższe w historii, co jest odzwierciedleniem proroctw wypowiadanych wiele lat, a nawet dziesięcioleci temu. Co będzie dalej? Sposób, w jaki obecne wydarzenia mogą być postrzegane jako katalizatory tych proroctw, daje mi do myślenia. Kryzysy gospodarcze, ruchy społeczne i konflikty geopolityczne mają tendencję do ujawniania słabości naszych struktur społecznych. To prawie tak, jakbyśmy znaleźli się w cyklu wymuszonej samowiedzy, w którym zmuszeni jesteśmy stawić czoła nierównościom i niesprawiedliwościom, które często ignorujemy. Ta rosnąca świadomość jest bez wątpienia ważnym krokiem w kierunku bardziej sprawiedliwej przyszłości. Co więcej, fascynuje mnie dynamika mocy na poziomie globalnym. Proroctwa społeczne i polityczne przypominają nam, że historia ma charakter cykliczny i że w kółko można popełniać te same błędy.
Czego nauczyliśmy się z poprzednich kryzysów? Czy jesteśmy skazani na powtarzanie tych samych schematów? To pytanie niepokoi, ale jest także okazją do refleksji i zmiany. Coraz wyraźniejsze stają się zwłaszcza głosy młodych ludzi. Ruchy takie jak zmiany klimatyczne i walka o równe prawa zyskały imponującą siłę. Daje mi to do myślenia o tym, jak młodsze pokolenia kształtują proroctwa społeczne i polityczne. Nie tylko dziedziczą świat ukształtowany przez przeszłe decyzje, ale mają także moc przepisania tych narracji. Wreszcie, gdy patrzymy w przyszłość, powracającym tematem jest niepewność. Chociaż możemy przewidywać na podstawie danych i trendów, ludzkie zachowanie jest nieprzewidywalne. Proroctwa społeczne i polityczne uczą nas, jak być czujnym, słuchać i wyciągać wnioski z tego, co dzieje się wokół nas. Przypomina, że nawet w czasach kryzysu zawsze jest miejsce na nadzieję i odnowę. Kiedy myślę o naukowych przewidywaniach dotyczących przyszłości naszej planety, nie mogę powstrzymać uczucia niepokoju. Zmiany klimatyczne to rzeczywistość, której nie możemy ignorować. Eksperci ostrzegają przed wzrostem temperatur, topnieniem polarnych czap lodowych i podnoszeniem się poziomu mórz. Aż strach wyobrazić sobie, jak te zmiany mogą wpłynąć na życie, jakie znamy, zwłaszcza na obszarach przybrzeżnych, które mogłoby zniknąć. Ponadto wydaje się, że rośnie częstotliwość i intensywność klęsk żywiołowych, takich jak huragany i pożary, co prowadzi nas do pytania, w jaki sposób postępujemy z naszą planetą. Kolejnym obszarem, który mnie fascynuje i jednocześnie niepokoi, jest postęp technologiczny. Na przykład sztuczna inteligencja może zrewolucjonizować kilka sektorów, od opieki zdrowotnej po przemysł. Ale jednocześnie zastanawiam się, na ile korzystna jest ta rewolucja. Automatyzacja może prowadzić do masowej utraty miejsc pracy, co stwarza dylemat etyczny i ekonomiczny, który wciąż próbujemy rozwiązać. Idea maszyn, które mogą się uczyć i podejmować decyzje, zmusza nas do ponownego przemyślenia, co to znaczy być człowiekiem. Czy jesteśmy gotowi stawić czoła konsekwencjom tych innowacji? Nie możemy też zapomnieć o biotechnologii, dziedzinie, która niesie ze sobą zarówno nadzieję, jak i strach. Możliwości edycji genów i leczenia wcześniej nieuleczalnych chorób są ekscytujące, ale rodzą także skomplikowane pytania moralne i etyczne.
Jak daleko powinniśmy się posunąć w manipulowaniu życiem? Co się stanie, jeśli zaczniemy tworzyć ludzi projektantów? To scenariusze, które wydają się science fiction, ale stają się coraz bardziej realne. Każdy postęp niesie ze sobą odpowiedzialność, której nie możemy zignorować. Co więcej, globalne połączenia wzajemne niosą ze sobą nowy zestaw wyzwań. Innowacje technologiczne nie ograniczają się do jednego kraju. Szybko rozprzestrzeniły się po całym świecie. Oznacza to, że decyzja podjęta w jednej części planety może mieć konsekwencje w innej. Sposób, w jaki postępujemy z tymi technologiami, może powodować jeszcze większe nierówności, zwłaszcza między krajami rozwiniętymi i rozwijającymi się, co może powodować napięcia społeczne i polityczne. To błędne koło, z którym musimy się zmierzyć. Ostatecznie prawda jest taka, że proroctwa naukowe i technologiczne są ze sobą powiązane. Wybory, których dokonujemy dzisiaj, będą kształtować przyszłość, a naszym obowiązkiem jest zapewnienie wykorzystania tych innowacji dla wspólnego dobra. Przewidywania mogą być ponure, ale dają nam również możliwość działania i zmiany naszego przeznaczenia. Stawką jest coś więcej niż tylko technologia. Chodzi o nasze człowieczeństwo i zdrowie planety, którą zamieszkujemy. Kiedy patrzę na obecny krajobraz społeczny i polityczny, mam wrażenie, że żyjemy w kluczowym momencie historii. Trendy, które widzę, wskazują, że na horyzoncie widać głębokie zmiany. Ruchy społeczne zyskują na sile, rzucają wyzwanie ustalonym strukturom władzy i domagają się sprawiedliwości i równości. Wzajemne połączenia zapewniane przez sieci społecznościowe umożliwiły usłyszenie wcześniej wyciszonych głosów, a to znak, że społeczeństwo jest gotowe na transformację. Zmiany te nie przychodzą jednak bez oporów i często zastanawiam się, dokąd nas ta walka zaprowadzi. Kryzysy gospodarcze, przed którymi stoimy, są także katalizatorem zmian politycznych. Rosnące nierówności i niestabilność finansowa podsycają niezadowolenie społeczeństwa. Widzę, że wiele osób zwraca się w stronę alternatyw, które wcześniej uważano za radykalne, takich jak ruchy populistyczne i propozycje socjalistyczne. To skłania mnie do refleksji nad tym, jak historia lubi się powtarzać. Kiedy ludzie czują się opuszczeni, szukają nowych rozwiązań, nawet jeśli oznacza to zerwanie ze status quo. Jest to cykl, który może prowadzić do znaczących zmian, ale i konfliktów. Co więcej, kryzysy polityczne w różnych częściach świata kształtują przyszłość w nieprzewidywalny sposób.
Powstanie reżimów autorytarnych i polaryzacja polityczna są niepokojące i mogą mieć dalekosiężne konsekwencje. Brak stabilności w jednym kraju może szybko rozprzestrzenić się na inne, prowadząc do szeregu reakcji łańcuchowych. Historia pokazuje nam, że te momenty napięcia często poprzedzają ważne przemiany. Czas pokaże, czy te przemiany będą pozytywne, czy negatywne dla społeczeństwa globalnego. Oczywiście nie możemy zapominać o skutkach globalizacji. Interakcje między krajami są intensywniejsze niż kiedykolwiek, co rzuca światło na szereg kwestii, od praw człowieka po ochronę środowiska. Na przykład walka o sprawiedliwość ekologiczną staje się głównym tematem dyskusji politycznych. W miarę jak społeczności stają w obliczu skutków zmiany klimatu, presja na wspólne działanie wzrasta. Może to być przełomowy moment w tym, jak postrzegamy naszą odpowiedzialność wobec planety i siebie nawzajem. Ostatecznie proroctwa społeczne i polityczne są zawsze w ruchu, kształtowane przez działania i reakcje ludzi. To, co dzieje się teraz, to tylko jeden rozdział w znacznie większej narracji. Każdy z nas ma rolę do odegrania w tej historii, a decyzje, które podejmiemy dzisiaj, będą miały wpływ nie tylko na naszą przyszłość, ale także na przyszłość przyszłych pokoleń. Dlatego tak ważna jest świadomość i zaangażowanie w nadchodzące zmiany. Kiedy patrzę na obecną sytuację na świecie, nie mogę nie zauważyć, jak rozwijają się przed nami proroctwa społeczne i polityczne. Zmiany, które zachodzą, nie są zwykłymi zbiegami okoliczności. Zdają się podążać za pewnym schematem, jakbyśmy żyli w powtarzającym się cyklu. Na przykład kryzysy gospodarcze, przed którymi stoimy, to nie tylko liczby na wykresach. Mają one bezpośredni wpływ na życie ludzi, ujawniając nierówności, które, jak sądziliśmy, udało się pokonać. Wzrost ubóstwa i niestabilności społecznej jest wyraźnym sygnałem, że należy coś zmienić. Ruchy społeczne są także odzwierciedleniem tych proroctw w działaniu. Walka o prawa obywatelskie, równość płci i sprawiedliwość rasowa pokazuje, jak głosy ludzi jednoczą się, żądając zmian. Te demonstracje nie są jedynie reakcją na konkretny moment, ale częścią szerszego ruchu, w ramach którego społeczeństwo zdaje się przygotowywać do transformacji. To, co kiedyś uważano za nie do pomyślenia, jest teraz na porządku dziennym i dlatego zastanawiam się, czy jesteśmy w końcu gotowi na kolejny krok? Z drugiej strony konflikty geopolityczne nasilają się w sposób niewidziany od lat.
Rywalizacja o władzę i napięcia regionalne są jak burza wisząca na horyzoncie. Codziennie nowe wiadomości o embargach, wojnach i kryzysach uchodźczych przypominają nam, że świat jest miejscem niestabilnym. W rzeczywistości pokrywa się to z przewidywaniami, że napięcia społeczne i polityczne nasilają się, prowadząc do punktu krytycznego, który może być zarówno szansą, jak i katastrofą. Pojawiające się technologie odgrywają również kluczową rolę w zmianach społecznych i politycznych, które obserwujemy. Sposób, w jaki obecnie rozpowszechnia się informacje, na przykład za pośrednictwem sieci społecznościowych, może zmobilizować masy w ciągu kilku godzin. To skłania mnie do refleksji nad tym, jak komunikacja zmieniła nasze paradygmaty. Łatwość dostępu do informacji z jednej strony wzmacnia pozycję człowieka, ale z drugiej może być także narzędziem dezinformacji, podsycając podziały w społeczeństwie. Pośród tego wszystkiego coraz bardziej widoczne stają się wzajemne powiązania między narodami i kulturami. Proroctwa społeczne i polityczne, które obserwujemy, nie ograniczają się do jednego kraju. Odbiją się szerokim echem. To, co dzieje się w jednej części świata, może mieć konsekwencje w innej, co powoduje efekt domina, który może być zarówno pozytywny, jak i negatywny. To decydujący moment i nie mogę powstrzymać się od zastanowienia, jaka będzie nasza rola w tej narracji i jak możemy kształtować przyszłość, której pragniemy. Co się dzieje, chłopaki? Dotarliśmy do końca tej niesamowitej podróży przez proroctwa, które wkrótce się spełnią. Ale zanim zakończę, chcę, żebyś się zastanowił, w jaki sposób te prognozy mogą wpłynąć na twoje życie. Czy zastanawialiście się kiedyś, że żyjemy w wyjątkowym momencie w historii? Każde z tych proroctw jest zaproszeniem do głębszego spojrzenia i zrozumienia, co wszechświat chce nam powiedzieć. A ty, czy kiedykolwiek czułeś, że kieruje się intuicją, która wydawała się większa od ciebie? W głębi duszy wszyscy jesteśmy połączeni tą kosmiczną energią. A jeśli te proroctwa się spełnią, jak przygotowałbyś się na te zmiany? Co możesz zrobić już dziś, aby dostosować swoje życie do tych przemian? Nie zapomnij zostawić w komentarzu, które proroctwo wywarło na tobie największe wrażenie i dlaczego. Stwórzmy wspólnie przestrzeń wymiany i nauki. Subskrybuj kanał, aktywuj dzwonek i chodź ze mną w tę wyprawę po wiedzę. Podróż na tym się nie kończy. Ona dopiero się zaczyna. Do następnego razu i niech światło zawsze będzie z wami.